Siemano, z tej strony Reus i dzisiaj ze mną Ravi.
Siemaneczko.
I nagrywamy Skywars na serwerze JaśMC. Tak, i na początku chciałem was przeprosić za to, że nie było tak długo odcinka. To było spowodowane nauką, sprawdzianami, kartkówkami itp. Tak samo jak u Raviego.
Dokładnie.
Dobra, ja na początku pójdę na środek, bo jakieś mam chopiejty. Rany. Dobra, ja sobie biorę ten kij, jakiś diaksowy miecz by się przydał. <gasps> Oh my gosh, mam stręża. Dobra. Wypiłem sobie go. Ja mam tutaj pewną wygraną ze strężem. No i jeszcze refy mam. Dobra, nice. Czemu sobie nikogo? Aha, bo ty masz mało monet. O, diaksowy miecz mam, czaisz? Uważaj, on ma...
Ja też mam.
Bijesz się z nim?
Nie, tu jestem.
<laughs>
Tu gdzie byłem, a ty nie patrzysz się gdzieś indziej.
Nice, sypłem ich!
A ty jesteś na środku?
Jeszcze... Ja, nice! Trzech naraz z te... Nie, trzech naraz sklepałem.
Ty jesteś na środku?
Nie.
To ty tam jesteś?
Nie.
Czekaj.
Ja jestem tutaj. Ja zabiłem...
No to ty, to ty, to ty.
Ktoś we mnie rzucił. Lol.
Ty tam gdzieś...
Ja sobie jakieś hity szybko wezmę. Dobra, to sobie wezmę. I mogę. Mam dwie perły jeszcze. To ja na ciebie idę. Dobra, wezmę żelazny miecz. A i tak mam stronę, no to wygram. Mogę iść na ciebie już?
No.
Ty, co ty masz tam w ręce? Tu w ciebie rzucił. O, ty chamie. Dobra, idę na ciebie. O, ty chamie. A, żyję.
Ile miałeś HP?
Dużo. Dobra, nie wiem, taki cham jesteś. Dobra, idę na ciebie szybko. A, to ja będą śnieżki na pewno, ja jeszcze widzę. O ty chamie. Jak mi krzyw...
Ej, bo spadnę. Orientuję.
Ej, no i strzelaj we mnie, no ja chcę do ciebie przyjść.
To przyjdź sobie.
No to już idę. No i we mnie strzelisz.
Kurde, zbugowałem się.
<laughs> Jezus, wygram to! Na hita cię wziąłem!
No nie, jak... O ty miałeś stredża.
Dobra, ziomeczki, a więc widzimy się już na kolejnej arence. Okej, ziomeczki, jesteśmy już na drugiej arence w tym odcinku. Znowu koło mnie jest Ravi.
Oczywiście, że tak.
No dobra, mam jakieś ity dobre.
Zarobiste masz.
Jakby było słychać moją myszkę albo klawiaturę, to was przepraszam. Tam
Albo moją zepsutą.
<laughs> Rzucanie myszką po ścianach.
<laughs> To było dobre.
No. Nie może ja idę do ciebie, bo się zdenerwuję. No. Chyba to już mam. Klep.
Tylko po ścianach latała.
Nie mówcie, że on mnie zabije. <laughs> Żartowałem. Ale to ja! Nie strzelaj we mnie.
A nie do ciebie, tylko do tego typa.
Chodź do mnie. Pójdziemy na niego. Potem strzela w niego, w Karolinę. Jak ty możesz dziewczynę strzelać?
No, zeszczelę ją mi.
Chamie. Nie, no nie, nie zabijaj jej. Ja chcę ją zabić. Nie, wcelowała mnie. Dobra.
Powiedz Karolina. Czy...
Spokój się.
Spadłem! Oh my god! No nie wierzę, co ja żem zrobił. Teraz mogę cię jedynie spektatować.
Wypadł. O nie! Ktoś we mnie strzela. O nie! O nie, o nie.
Oreus. 1, 3, 3, 7. Widzę cię.
On we mnie strzela?
No. Ja blokuję strzały jego.
Ło, doskoczyłem. To jutro będzie w wiadomościach. No patrzcie, tylko umie strzelać.
Ja blokuję jego strzały.
Dobra, i tak nie mam nic do budulca.
Dostał?
Nie mam nic do budulca, nie mam nic do budulca. Dobra, do niego szybko idę.
Ale to fajnie, że tak odbija.
Kurde, no mało budulca mam, nie mam już budulca nic.
Budulca.
No. Lipa.
Strzela.
Kurde. Właśnie widzę.
Dobrze.
Spadł?
Spadł, oh my god.
<laughs> LOL, jak on spadł!
<laughs>
Okej, ziomeczki, a więc widzimy się na kolejnej arence. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już na ostatniej arence w tym odcinku. Dobra, Ravi znowu koło nas i on ma wam coś tam do powiedzenia.
Wbijaj się mój kanał.
<laughs> Znowu?
Nie no, żartuję. Po prostu chciałem wam powiedzieć, żebyście oczywiście wbijali na nasz fanpage. Znaczy, no, nie mamy wspólnego fanpage'a, tylko osobno oczywiście. A wbijajcie, tam dużo informacji można zdobyć, na przykład na jakim serwerze moglibyśmy grać, czy coś, żebyście mogli po prostu razem z nami zagrać. No i po prostu myszka rozwala.
Ej, dobra, ja mam 6 pereł, bo mi się wcelowały dziewczynki i 3 z ninja. Dobra.
Boże, to też ostatnia arena, szkoda.
No. Patrz, ją sklepie! Nice, sklepałem ją. Z diaksowym mieczem była.
Sklepią, sklepią.
Jest! Zabiłem ją, zabiłem go. I ją też.
Dobrze.
Czekajcie, ziomeczki, ja sobie szybko wypiję potkę Regeneration.
Już za niedługo, jak dobiję 50 widzów, to możliwe, że zacznę nagrywać z kamerką. Albo będę nagrywał też vlogi czasami.
No.
Od czasu do czasu.
Postaram się z nim nagrać jakiegoś vloga.
Jakiegoś challenge'a czy coś.
No. Albo w sumie też możecie zadawać.
Byśmy nagrali.
<gasps> Jak mnie wystraszyłeś, masz łap miecz. No i łap perłę. I także możecie na fanpage'u zadawać nam różne challenge, jakie możemy wykorzystać. Albo możecie napisać serwery, na jakich możemy nagrać kolejny odcinek. Gdzie jest ten typek? My tylko sami zostaliśmy.
To ja!
Lol, dobra, dawaj, walczymy.
Klepemy się.
Ty masz perłę, bo ja ci dałem.
Weź, nie, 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 nie bij mnie.
Ej, no to we mnie nie strzelaj.
Chodź tu.
Nie, dobra, już się bijemy. Ty chamie.
O, spadł przez ciebie, no weź się zastanów. No budulca! Nie! O mój God! Rzuć to perłą.
Co on zrobił?
Idę do ciebie. Nie.
<laughs>
Łap to, ty chamie.
Nie dostałem. <laughs> Ja nie mogę, jak on zedał. Dobra, ziomeczki, a więc myślę, że odcinek wam się spodobał. Link do tekstur paka macie także na dole, na Facebooka mojego i Raviego oraz kanał do YouTube macie tam na dole. A więc myślę, że odcinek wam się spodobał. Na razie, dzisiaj był ze mną Ravi.
Nara.
No i do następnego odcinka i nara.